Witam wszystkich bardzo serdecznie. Standardowo, jak przy każdym majorze, zapraszam do zabawy z dziadem w postaci Pick'ema. Mamy już update, mamy już nowe naklejeczki, gdzieś tam testowałem na streamie. Oczywiście nic ciekawego mi nie siadło, ale dzisiaj to nie jest istotne, bo dzisiaj istotne jest, co tutaj się wydarzy. Przyznam szczerze, że ostatni diamont miałem chyba, nie wiem, z 5-6 lat temu, więc zajebiście, zapraszam, bierzcie przykład. Ale może tym razem się uda, chociaż powiem wam, że w CS2 i ogólnie w tym CS-ie to ciężko coś przewidzieć teraz. Wiadomo, są faworyci teoretycznie, no ale ta gra rządzi się swoimi prawami dużo bardziej. Myślę, że później będzie łatwiej niż teraz, szczególnie, bo nie znamy wszystkich teamów za dobrze i nie ukrywam, nie przygotowałem się jakoś mocno. Więc pojadę tutaj na czuciu, na tym, co gdzieś kojarzę, na przykład z praków i z moich obserwacji, nie? Także pamiętajcie, to tylko zabawa. Mam nadzieję, że z niektórymi rzeczami się zgodzicie, a z niektórymi nie. Zanim zaczniemy, to mała reklamka. Zapraszam wszystkich na stronę CSGO Skins, na której możecie otwierać skrzynki i wygrane skiny błyskawicznie przesyłać do swojego ekwipunku. Macie tutaj wiele możliwości wpłaty, takie jak Blik, karta płatnicza, kryptowaluty, gift karty czy nawet poprzez własne skiny. Co najważniejsze, z kodem SZPERO macie plus 10% do kwoty doładowania oraz dla nowych użytkowników darmowe 2 zł i 10 groszy. Oprócz otwierania skrzynek jest również Case Battle, możliwość wymiany skinów czy codzienna darmowa skrzynia. Strona jest oczywiście dla osób pełnoletnich, także polecam, kodzik SZPERO, linki w opisie, miłej zabawy. No dobra, lecimy, moi drodzy. Zaczniemy oczywiście od 3-0. Jest tu moim zdaniem kilka kandydatów, którzy są w stanie tego dokonać, między innymi Complexity, Heroic, może OG, BetBoom. No i w zasadzie tyle chyba. Gdzieś tam jakaś mała szansa jest na Wildcard, może na Bait. Tutaj wydaje mi się, że już raczej niezbyt. Także jeśli ja bym miał dać 3-0, to według mnie najmocniejszymi ekipami z tych wszystkich, i szczerze nie wiem, jaka jest drabinka tam się pojawi, to i tak się wszystko może zmienić, bo wystarczy, że jeden wygra z drugim underdog i już się cała drabinka zmienia w tym systemie, jak wiadomo. Więc tak, no na pewno Heroic. Dla mnie jest to najlepsza drużyna tutaj, z tej całej szesnastki. A wydaje mi się, że drugą najlepszą jest z kolei BetBoom. Jeśli miałbym tu jeszcze ewentualnie się zastanowić, to jest Complexity, którzy też moim zdaniem mogą zrobić 3-0. Najbardziej. Inni raczej wątpię. Więc jak zrobiłem 3-0, to może zróbmy 0-3. 0-3 na pewno kandydatów jest sporo. Takich jak Legacy, Lynn Vision, Chinic Warriors.
Nie wiem, czego się spodziewać po tym NRG, tak szczerze. A z racji, że nie wiem, czego się spodziewać, to zaryzykuję. I tutaj nie musicie być zgodni. Jakoś mam czutkę, że no nie wiem, wiadomo, jest to dobra orga, wiadomo, jest tam Nitro na Iglu, jest chyba Osi, Hex, z tego co pamiętam, Bro. Ale jakoś mam wrażenie, nie czuję tej drużyny. Nie czuję tej drużyny, a swoją drogą w ogóle, nie wiem, czy też się ze mną zgadzacie, zajebiste naklejeczki są w tym roku, w ogóle fajna oprawa graficzna tego Majora. Coś nowego, coś świeżego i w końcu można pogratulować Valve dobrej roboty. No dobra, Energy dałem. No i teraz kto drugi? No ja myślę, że pewnie sporo osób da jakieś Fluxo, Legacy, może Lynn Vision. Ale ja wam powiem szczerze, że no nie czuję, w ogóle nie znam ich kompletnie. Nie wiem, dlaczego się dostali. Może będą tak dobrzy jak The Mongols. Oczywiście, nie mówię, że nie. No ale no nie wiem, dla mnie te drużyny brazylijskie mają dużo więcej doświadczenia. Szczególnie na majorach wypadają zawsze dobrze. A mimo wszystko Tyloo czy Lynn Vision uważam za bardziej też jakiś tam już zespół, który coś gdzieś pograł. No i generalnie tak, to są moje typy na 3-0 i 0-3. No i zostało nam 6 slocików. 6 slocików na tych, co awansują. No to tak, no tutaj skoro nie dałem Complexity na 3-0, to oczywiście muszę dać tu. Uważam, że OG awansuje. Jednak dobrze sobie radzili w necie ostatnio. Skład mają też ciekawy. Ja osobiście bardzo lubię, jak gra B8. Bardzo lubię, jak gra B8, więc według mnie powinni awansować. Na Wildcard się jeszcze zastanowię. Nemiga raczej nie. Imperial wydaje mi się, że nie. FlyQuest. FlyQuest zawsze wszyscy mówią, a tam oni, ten tego, <laughs> ten tego, słabo so ten. Ale jednak zawsze gdzieś tam przechodzą dalej, więc FlyQuest tak, jak najbardziej. Australijska duma, że tak powiem. Metizport raczej nie. Tyloo. Wydaje mi się, że Tyloo awansuje. W tej Azji jednak dominowali ostatnio. No i jedna, wydaje mi się, taka ta azjatycka, chińska, że tak powiem, drużyna powinna iść dalej. No bo na Lynn Vision już raczej nie dam. No i mamy, tak, no Legacy raczej nie, Fluxo też nie. Chociaż ci Brazole zawsze mogą zaskoczyć, nie? No ale 0-3 raczej nie zrobią też. Nie, nie, nie. No dobra. Tutaj będę Polakiem, więc trener Wiz, czyli Wildcard, które też sobie ostatnio na tym majorze, jak byliśmy w Szanghaju, dobrze poradzili. Więc tak. Tak to bym na ten moment widział. Jeszcze jest trochę czasu do majora. Zastanowię się, może potem przemyślę i ewentualnie Was poinformuję tutaj w komentarzu czy na streamie. 9 dni aż dużo. Więc ja to tak zostawiam. Ja tutaj nie będę się kombinował. Ja mówię, to jest <laughs> gdzieś tam moja czutka. A wcześniej jak robiłem na przykład w poprzednich majorach jakieś swoje analizy, to i tak nie wychodziło do końca tak, jakbym chciał. Więc poleciałem bardziej na czutce tym razem i zobaczymy, czy się uda. Więc chyba to tyle. Dajcie znać, jak wy zrobiliście, bo ja nie ukrywam, może przez te 9 dni coś jeszcze zmienię, tak? Może gdzieś tam w głowie mi coś się zaświeci, może coś sprawdzę niechcący, może ktoś mi coś podpowie, ale raczej wydaje mi się, że nie. No i generalnie tak. Dajcie znać właśnie wy, jak macie, czy jestem zjebem, czy nie. No i co, dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Zostawcie łapkę w górę. <laughs> Dobra, zostawcie suba, to jest najważniejsze dla mnie. I tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, nara. A, jeszcze to.